Siemaneczko widzowie, tutaj Harib0, a dzisiaj pokażę wam sklepik dnia siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wchodzimy sobie na samą górę. Zestaw, mister Beast powrócił. Zestaw mister Beasta za tysiąc osiemset V-dolcy, mister Beast za dwa tysiące, zestaw mister Beast sześć tysięcy za dwa tysiące dwieście V-dolcy, mister Beast za tysiąc dwieście V-dolcy, gruchotacz mister Beasta za pięćset V-dolcy, szał Beast, Beasta za czterysta V-dolcy, barwy Beasta za trzysta, mister Beast sześć tysięcy za tysiąc pięćset, pazur Beasta za osiemset, odjechana i odpicowana za osiemset, mister Beast za tysiąc dwieście. Yy, malowanie nie, malowanie nie jest nowe. Dobra, zestaw szafki X X Y J X X za tysiąc osiemset V-dolcy, ekspertka za tysiąc dwieście, przykładownica za pięćset, bąbelkowy latacz za osiemset, do rytmu za pięćset, łowczyni wilków za pięćset. Dalej mamy maskowane paskowa-, maskowanie, paskowanie za trzysta, nowe malowanie. Zestaw d-, y, Dino Gwarda za dwa tysiące sześćset, kryształ za osiemset, Bronto za tysiąc dwieście, Pterodaktyl, czyli fajna lotnia za tysiąc dwieście, Gryzik za tysiąc dwieście, mask... Dobra, widzę. Dalej zestaw pu-, y, punkt skupienia ogólnie kosztuje, z tego co się dowiedziałem, jednak tysiąc osiemset, ogniskowa tysiąc dwieście, fiksant osiemset, wizjonerska deska za osiemset, kontrolowane skupienie za pięćset. Dalej festiwa-, festiwalowa falbanka za osiemset, królisia za tysiąc pięćset, pomruk za tysiąc pięćset, kilof pneumatyczny za pięćset, ma-, nadęta lotnia za osiemset. Dalej jest Bachi za tysiąc dwieście, kolczasta k-, konwojentka za osiemset, ściema za osiemset, najlepsi przyjaciele za pięćset, cudowny trickshot za trzysta, Wiśta za dwieście. To jest, y, Król James, jest Weir, są emotki z serii Ikon. Y, Są dalej rzeczy wielkanocne, bo Wielkanoc będzie w niedzielę. Y, Pakietów w Fortnite żadnego nowego nie ma za pieniążki, a więc to jest na tyle. Widzimy się, widzowie, jutro na streamku albo na sklepie. Możecie zostawić subika oraz łapkę w górę, bardzo mi to pomaga. Siema.